Siema widzowie! E, jak widać mam mało życia!
Ju, a się wywala na sto dwa metry jak Adam Małysz. A,
Czy ja mam myszkę taką czułą?
no też mam bardzo czuły.
No coś mi to za bardzo zczuło.
Ej, Mati! My możemy dookoła naszego całego one blocka zrobić wodę, żebyśmy nie spadali, a my mamy nieskończone źródełko wody.
Tak? Teraz jest trochę za mało. O, dobra, to jest normalne czucie.
Ja tak ciągle pod tą wodę.
Jędrek, robię, robię klacza, robię klacza.
Poczekaj. Jak ja wyleję dwie wody, to ja ci powiem.
To wylej i robimy kla- ja robię klacza.
Już.
Widzowie, mamy na tyle wysoką, że niedługo nie będzie chmur widać.
Ej, no ty wiesz, że masz jedną wodę.
No wiem, właśnie o to chodzi. Go! Widzowie!
Teraz ja. Teraz ja, widzowie. Co to jest? Gracz, gracz.
Gracz, gracz.
Zbyt mocno uderzył o ziemię? Co?
Pięścią w ziemię uderzyłem i mnie zabolała rączka.
<laughs> I to za wysokość. Ja nie zrobię.
Czekaj.
Ja nie zrobię tego waterklacza.
Jak nie? Jak tak?
Jakie to będzie kurde wysokie. Ej, nic. Ja już nie widzę naszego świata.
No wiem. <laughs>
Gorsze. Poczekaj. Skaczę. O, tu, tu.
O, coś leci. O, koniec. <laughs> Ja, ja tu wodę wylewam.
Koło siebie. Koło ciebie spam. Mati. O, właśnie. Wylewaj miejsce.
O, bym spadł i widzisz, już mam ratunek.
O.
Daj, wylewaj.
Tak, i, i w drugą stronę, do węgla.
To poczekaj, ja tu lawę wleję.
No już jest do węgla, to w drugą stronę.
Będzie jaśniej. Mhm. To poczek poczekajcie widzowie, bo mamy budować wieżę, tak?
Czemu to już nie jest, nie, nie, to nie jest już nieskończone?
Co?
Co?
Może to wrogi trzeba brać.
No, właśnie trzeba wrogi brać. Tylko nie wylewaj proszę tam, gdzie jest lawa, bo... Dobra, starczy. Szkielet! Nie no, super. W takim momencie. U? Pa, pa!
Powiem ci, że ja jestem dopiero w połowie drogi. Tyle czasu.
No dobrze, no. To bądź w połowie drogi. Ja kopię drewno.
Dobra, powoli mi znika świat. Jeszcze bardziej.
E.
Zniknął.
Mhm.
Świat zniknął. O, ja wlazłem prawie do księżyca. <clears throat> Dobra, skaczę. Będzie gdzieś tu? Nie tu. No jak?
No.
Może, bo pieczone są łososie. Pomidorowe łososie.
O tak. E. Gdzie będziemy budowali portal?
Don and Eru.
Enderu? Co?
Dobra, Mati.
No.
Chyba już będzie przerwa i nie na lawę.
No. Dobra, widzowie. Cyk. Jakby deska jeszcze się trafiła jakaś. Deska, deska, deska. To by było fajnie. O, jest. I kolejne wiadro z wodą. Widzowie, poczekajcie.
Nie.
Wiadro. Wiadro.
Nie.
Co?
Ja nie wierzę. Ja nie robię tam, gdzie nie było.
A co zrobiłeś?
Z kamienia prawie co nie. Już no jeden blok, jej. Aha. Idziemy do samego domu.
No to niszczysz.
No jak do samego domu mam do Wojda zlecieć?
Proszę. Tylko to ci trochę długo zajmie. <laughs> Ty.
To tutaj.
Było za nisko.
Tutaj.
Oj.
Uwaga, pająk na horyzoncie. Ła. Mati.
Spider.
Mati, bo ja zginę.
To jest pająka?
Chłopie, wyżej, jakie pająki są mocne w Minecrafcie.
Na dwa hity ja z tego.
Ja nie mam siekiery, ja mam tylko łapkę.
Dobra, widzowie, jednak teraz ty kopiesz drewno.
No dobra, już jest wełna. To ja tu sobie zrobię. I tutaj.
Ej.
Oj. Mhm. Cyk. Cyk. Jak tam?
Dopiero pierwsza D.
A deska.
Obsydian i skrzynka. Nie.
O, ja mam ponad stak. To nie wiem, czy wyjdzie.
Ale to drewno?
No.
A ty się podbudujesz?
Mm. No.
No na razie widzę, że kraftujesz tam.
Yy, tak, że się sam podbuduję.
Ale później się podbudujesz.
No. I mam tu jeszcze wiadra z wo- I tu mam jeszcze pust. Yy. Ja nie wierzę, jestem bogaty.
I jakbym mógł czymś, czymś kurczę, czy gdzieś mieszkać, żeby mi samo kopało.
Możesz?
No ja nie wiem czym.
Też nie. No i dobrze, widzowie. Ale mam wiader z wodą.
No sam kamień.
O!
Czemu ciągle kamień? A nie jakiś dirt. Jak znowu będzie kamień. Mówię,
Witajcie w naszej bajce.
Jezu, jeden dirt kamień.
Co? Hmm.
To jeszcze wie, wiesz, co zrobimy wieczorem? Wiesz, o czym mówię?
I no.
Y, A. R, A, T, T, T.
Ja nie wiedzieć, co pan mówi. Ja nie wiedzieć, co pan mówi. Ja nie wierzę, jak to wygląda.
Dobra, Jezu, cztery pnie. Słowo.
Ale no chociaż wiesz. Zawsze to gdzieś, gdzieś każda drabina jest potrzebna.
Co? Ej. Co? Ja nie mogę się budować wyżej.
Jak nie?
Jesteśmy na maksymalnej kratce.
Serio?
Tak.
To ja już lecę z drabiną.
A ja robię... Y, ja, ja robię klacza drabiną.
Co? Ej, dobra, ja też spróbuję.
Spróbuję. Lecę.
Aj, aj.
No i super, połowa rzeczy wypadło.
Pieczony się łosoś w pomidorowym sosie.
Jo, obsydian nie spadł.
Pinocchio nam zaśpiewa, zatańczą koło deba. Aha, ty już dałeś drabinę? Już nie są drabiny. Dobra, Maciej, robię klaczę drabiną.
Mhm.
Tu. Nie.
O.
Mam nadzieję, że woda mi tutaj... Dwie wody sobie poleciały.
Widzowie, robimy walkę na łapki.
Czekaj. Muszę zdobyć rzeczy. To czekaj, ja schowałem wszystkie rzeczy.
No ja też schowam.
Już.
Jedyne, co możemy wziąć, to jakieś bloki i wiadro wody.
A nie, tylko...
I drabinkę.
Nie, tylko wiadro wody.
Nie, i bloki i drabinkę. Ja biorę siedemnaście dirta.
A ja nie biorę żadnych bloków.
Mhm. Biorę dwie drabinki najwyżej.
Czemu tutaj są trzy krowy?
Dobra, ty startujesz z dachu swojego domu? Ja startuję z dachu swojego domu, jeżeli to można nazwać dachem.
Poczekaj. Ja mam drugie piętro.
Albo nie, ja startuję z yy, góry drabiny. Bo to jest na moim terenie. Albo nie, po prostu tutaj drabiny.
Trzy, dwa, jeden, go.
Chodź, nie lubię.
Widziano także osła. A końcówkę, a całą walkę zobaczycie już na kanale. Dlatego będzie już jutro. Na razie. Cześć.